No i nowy projekt. Oczywiście co wyszło w praniu, no to wyszło. Miały być 3 rury, a tata stwierdził, że będzie tak. Czy lepiej, czy gorzej? Nie wiem. Mieliśmy w sobotę jechać po cielaki, ale nie było. I w poniedziałek ma tata jechać. Dzisiaj mamy niedzielę. Spawów może lepiej nie będę pokazywał, bo to... No, materiał nie był czyszczony, tylko no takie coś było spawane, no to nie ma co się dziwić. Tutaj w ogóle ten prądek miałem ten przyciągnąć jeszcze migomat i to przyspawać, bo no całkiem puściło. Poideł też na razie nie będzie, bo się postawi tu kastrę. Ten murek jest trochę wyższy i ten jest już z zamiarem, że będą tu stały uwięziało. Łańcuchy jeszcze nie widać ich, ale tutaj jest, tutaj też i tam. Muszę je poodkręcać. Profile, te co zostały jeszcze, no to na razie tu położyłem, ale trzeba będzie też je zabrać. Krów nie widać. No tu będzie z zamysłem, że będzie uwięziowo, a tu będą cielaki. Woda jak widać jest. Trzeba to będzie wybrać. To bagno tak samo. Tamtą rurę jeszcze trzeba odkręcić. Nie widać jej, a nie będę wchodził tam, na ścianie jest. No, ściany nie wiem, czy będziemy wapnować. Chyba raczej nie. Bielić. Chociaż pasowałoby. Nie będzie czasu zapewne. Tu będzie jeszcze otwierane to tak samo jak tutaj. Jest na bolcu. Tu będzie przykręcane. Tam jest to drobinka, nie będę wchodził, bo mam odświętne buty, a jest tu to co jest. Trochę mnie telepie jest zimna.
No. I tak to wygląda. Tu nie jest pospawane, ale od spodu jest pospawane. Tu jest posmarkane. Z takich ładniejszych spawów to mi wyszedł ten. To akurat mi. Tutaj tacie, ale ciemno jest, nie będę pokazywał. <laughs> Miałem to pomalować, nie ma pogody, nie będę malował. Może kiedyś w lato, chociaż w lato zapewne nie będzie czasu. No i tyle. Płotek mam nadzieję, że się zmieści tutaj tak na poprzek. To będzie sobie stał. Tu ten fundament jeszcze trzeba ten deskę zaszalować i trochę to zalać. Tego już nie będziemy poprawiać, bo to masakra. Świnki się bawiły. Ten murek jest 10 cm wyższy, chyba już o tym mówiłem. Ten ma 25, 20 wysokości, a ten 30. Z tamtej strony nie mierzyłem. Mniejsza. I to chyba wszystko. No, także w tym filmie myślę, że to by było na tyle. Mam jeszcze jakieś zdjęcia z prac, jak to robiliśmy. Tam udało mi się chyba ze 4 zrobić. To wstawię. Także w tym filmie myślę, że to by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.